Lukas D J Muzyk to D J czy muzyk? Właściwie to i to. Jedna osoba, która obsługuje D J-kę, konferencjerkę, instrumenty na żywo, światło, właściwie pełny hybrydowy weselny pakiet na wasze wesele.
Jaką muzykę lubisz grać najbardziej?
Oczywiście mm, klasyczną, ale spokojnie tylko w domu, bo na weselu oczywiście gramy muzykę taką, jaką ustalimy sobie na spotkaniu w biurze przed waszym weselem, bo to jest wasze wesele i trzeba je zrobić tak, jak wy o tym marzycie.
Najbardziej ulubiony styl wesela?
Styl wesela tworzą ludzie. Młode pary, które przychodzą do mnie tutaj do biura, spotykamy się, ustalamy wszystko tak, aby wasze wesele było waszym weselem idealnym dla was, żebyście czuli się tam swobodnie i wasi goście czuli się na waszym weselu idealnie. Unikam na pewno na weselach kiczu, tandety, bo to zwykle powoduje zażenowanie u gości. Natomiast wasze wesele jest waszą opowieścią, więc dążymy do tego, żeby było idealne i skrojone na waszą miarę.
Najbardziej ulubiona zabawa w trakcie oczepin?
Moja własna autorska zabawa, czyli zabawa pod tytułem Randka w ciemno. O czym jest, jak wygląda, dowiemy się na, na waszym weselu.
Długie czy krótkie oczepiny?
Oczywiście krótkie, ponieważ o dwudziestej czwartej zwykle już są goście lekko zmęczeni. Raczej chcą się bawić, tańczyć, niżeli tam gdzieś się wyginać na oczepinach. Ja zawsze proponuję kilka zabaw po drodze, jeszcze takich jak Familiada, Koło Fortuny czy Szansa na sukces oraz inne zabawy, które podczas wesela są idealnym rozkręcaczem klimatu jeszcze zanim będzie północ.
Saksofon czy gitara elektryczna?
Saksofon zawsze idealnie wpasowuje się w weselny klimat. Gitara elektryczna też się oczywiście pojawia jako taki element wzbogacający repertuar muzyczny. Ponadto, y, przywożę zawsze jeszcze akordeon, bębny afrykańskie czy klawisze do wszelkich wstawek muzyki na żywo, aby nie była to tylko muzyka D J-ska, a również właśnie taka weselna hybryda, czyli połączenie D J-ki i muzyki na żywo.